Dzień dobry, kochanie. Dzień dobry, Solomon. Zmienia się twoje życie dzisiaj. Cześć, kochany, jaki ty jesteś odważny kotek. No widzisz, czujesz, tak? Czujesz swoje siostrzyczki? Czujesz, kochanie, czujesz, tak? Oj, najbardziej odważny kotek. No, a reszta gdzie?
A Rufusek?
Rufusek. Cześć, kochany, jedziesz do swojego przyjaciela, wiesz? Tak, płakałeś, kochanie.
Tak.
Płakałeś, maleńki.
Napoiła?
No tak, zrobimy, żebyś miał dobrze. Nie martw się, wiesz? Będziesz miał dobrze w życiu. Tak. No tak, jaki ty jesteś mądry. Jak ty pięknie patrzysz na mnie. A reszta już pochowana, tak?
Tak. A tu, tu oni.
O, jaki rzeczywiście kontener na psa.
Ten najstarszy.
To, to jest ten, y, jak biełycz.
Bielycz, tak. Bielycz, który choruje.
Mhm. A się naz- nazywa tak dlaczego? To jest co? Biały czy co?
No, on biały, to jakby...
Po ukraińsku to jest biały czy jak?
Nie, no, białka też jest kotka.
Nie.
A on, jak on kot, to on białycz.
No właśnie. Aha. A, rozumiem.
A ona białka.
Białycz, cześć kochany, będziemy się tobą zajmować. Nie martw, jesteś rudy, tak? A tu kto?
A tu ciucia.
O, Tiutia, jak pięknie. Która to jest Tiutia?
Szara, szara.
Szara to Tiutia, jaka cudna.
Tak. Tak.
Piękna kiciunia. A to?
A to, ну, у нас ona była черепашка, a pani Ewa dała jej torti.
A, jak u was była? Czerepa...
Черепашка.
Czerepaszka. A co to znaczy?
Або ma taki e, окрас, jak u черепахи.
Aha.
A черепаха to żółw, żółw po polsku.
Aha. A, czerepaszka.
Tak, tak.
Mm. A to jest Tiutia, ale też takie piękne imię.
Ciucia, ciucia.
<laughs> Skąd to, skąd to, to za imię Tiutia?
<laughs> A to tak, nie skąd. Coś tak przyszło, tak i dalej.
Aha, takie tiu, tiu, tiu po prostu Tiutia.
Tak. Ona taka spokojna, to ciucia.
Ona nie widać tego, ale ona jest taka szara, trochę jak e, brytyjska kotka, przepiękna.
A szara, ale trochę tam, tak, tak,
Z rudami, z rud, taki, z takim łososiem.
tak,
I ona jest taka też e, nieśmiała troszkę, tak?
tak.
A skąd one się wzięły, niech pani powie?
A ich było pięć wyrzuconych, a, a czterech ja tam, e,
Aha, bo to, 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 to czyli tak Sara, yy, nie.
nie, to nie z tymi, to Sara, e, z Sara to siostra, siostra i Solomon, jeden brat, a ona z innego, tak,
Mhm. Aha, yy, czer, czerepaszka. I Solomon to jest, tak. A ona jest z innego. O, cześć Solomon, cześć. O, jaki ty jesteś fajny kotek. No, dobrze. A to jest biedactwo Biełycz, czyli biały po prostu.
Bielycz, Bielycz, tak, Мелочь.
Cześć Ale on jest miły, tak?
Tak, on spokojny, tak.
Mhm. Dobra. No to fajnie, kochani.
Мелочь.
No dobra, no i tutaj mamy naszą gwiazdę, po którą przyjechaliśmy tak naprawdę.
Tak. Tylko on tak, jeżeli ktoś jego weźmie, to trzeba jego tak i e, spuścić. Nie, nie trzeba jego tak e, podtolknąć. U mnie był tak, tak było, że ja jego trzymała, a potem ja go tak lekko, a on raz i na bok padł, nie na łapy.
Aha, czyli go trzeba postawić na ziemi.
Tak, jak on sam, to on soskoczy, a jak u kogo, to on e, myśli, że człowiek już opiekuje, tak, tak.
A, rozum... A, rozumiem. Że człowiek panuje nad wszystkim. Tak, tak. No cześć, kochany. Ty, on, on miał ząbki zrobione, tak?
Tak i jest.
Też?
Tak, ząbki tak.
Czyli on już jest gotowy, zdrowy.
Tak.
Tak, fajnie. A ty? Ty jesteś, widzę, cudo kot. Cudo po prostu, jaki ty jesteś śliczny kotek. No, fajnie. O, cześć. <laughs> Cześć, dałeś mi łapkę? Dzień dobry. Mam nadzieję, że będziecie siedzieć cicho w czasie podróży.
Potem już oni razem e, bawili się, bo <laughs> nie było z kim, to on z Solomonem.
Mhm. Mm. No tak. No. Mhm. On jest taki spory kotek. No, duży kotek.
Tak, tak.
Jedziesz? On już jedzie, zobaczcie.
Tak.
On już jedzie, już jest gotowy.
Tak.
Mhm.
O, interesuje, jak to będzie spotkaniem z tym, tak, z Marcelem.
O. No, ja też jestem ciekawa. No, zobaczymy, bo to koty takie to są dziwne istoty, że parę dni i mogę...
Tak, tak, tak.
Mm.
Tak tęsknił, tak.
<laughs> Tęsknił, no.
Tak, tak jego szukał po kątach i mur, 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 i tak jego wyzywał.
Mhm. O.
Tak, malutki mój.
Mm. No, śliczny kotek, piękny.
Tak.
Piękny koteczek. Piękny koteczek, tak. Cudo. No dobrze.
Tak, jak będziemy ich pakować?
Będziemy ich pakować, tak. Ja już tutaj kończę. Biały, biełycz się wziął.
Белыч urodził się u mnie.
Oj. U, tak?
Tak, tak, w domu, tak.
O. O.
E, tak, tak, dwanaście
dwanaście lat temu.
To on dwanaście lat już ma.
lat temu.
Tak. Dobra, bo tu mamy już zapakowany. To jest y, Rufus.
Tak, Rufus.
Tu jest Biełycz, a tu jest Solomon. Ja się muszę uczyć ich imion.
Solomon.
Tu mamy...
Dziewczynka.
Można do tego wsadzić e, Bielisia do Rufusa, jak chcecie.
Yy...
To trochę za ciasno.
Или, или wystarczy?
Nie, nie. Ich wsadźmy tu we dwie dziewczynki.
Wystarczy. Ага.
Pani ją weźmie, bo ona się mnie boi, tak?
No. Да, идем, идем, моя хорошая. A proszę odemknąć.
Tak, tak, jest ot- otwarte.
Идем, моя тютечка. Да, он...
Ciuticzka.
<laughs> Так.
Ciuticzka, pokaż, jaka ty jesteś
Так.
Uważaj, Gosia.
piękna.
Gosia.
No już, nic się nie dzieje.
To nie razem bardzo lubią się, da.
Mhm. Lubią się, tak? Przepraszam, ogonku.
Tak.
O.
Ta e, Torti, ona ma taki charakter.
A, piękności. Piękności. No dobra, to słuchajcie, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Tak.
Wszystko się zgadza, żebyśmy nic nie zapomnieli.
<laughs> Ja ich codziennie liczyła.
No.
Wierzy mi pan.
Tu, ma, tu mają piecyk, miały grzane.
Tak.
A nie wychodziły w ogóle?
No nie, nie.
Nie, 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 tak.
Cały czas tu były trzymane, tak?
Ale zawsze liczyła.
Mm.
Jak, jak on jedzenie i o, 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 wszystkie.
<laughs> No tutaj na wiosnę będzie pięknie, aczkolwiek no co z tego, skoro i tak by tu siedziały.
Bałeś, tak? Tak, tu jest pięknie, tak, ale, ale przez tam tydzień nie więcej.
No. Mm. Mhm.
No tak.
<laughs>
<laughs> Tak. A ja z dużego
Koniec świata.
Giuńka.
miasta.
A pani w samej Odessie
A.
Tak, tak, i dlatego tak mi jest.
mieszkała, tak? Mhm.
Taka tęsknota.
No dobrze, to mamy, jest nas trzy osoby i cztery, ile? Cztery kontenerki.
Jest taka zabawka.
Akurat.
Pani nie potrzebuje.
No i jesteśmy, słuchajcie, w domu. Koci pokój numer dwa. Tu jest Bielicz, chodź kochany. Czy Bialicz, czy Białycz. Nie pamiętam, niestety muszę się nauczyć. Chodź, białaczku, chodź. Ty będziesz po prostu bielikiem po polsku, co? Chodź, bieliczku, chodź. Gdzie ty przyjechałeś? Gdzieś, malutki. Dobra, teraz idzie Solomon. Ach, przepraszam, ale tworzyć to. Chodź, Solomonku, chodź. Chodź, pięknotko nasza. Chodź, kochany. No i tu dziewczyneczki. Chodźcie, słoneczka. Proszę. Proszę. Jesteście? Wyście chyba coś tutaj narobiły, nie? Zaraz będę musiała posprzątać. Chodź, malutki. No chodź, słoneczko. Chodź. Chodź, kochanie. Chodź. Jeden kotek już się schował. A teraz ty. No chodź, maleństwo. Chodź, kochanie moje. Chodź. No ja mówiłam, że ty jesteś odważny. Chodź, kochany. No chodź. Widzisz, ja nie mam teraz czasu tu siedzieć. Was też zostawię, żabki. Wy sobie wyjdziecie same, dobrze? Bo muszę iść jeszcze wypuścić naszego bohatera głównego, tak?
No dobra, czy ja przyjdę tu za chwilkę po prostu i zobaczę, czy wyszłyście. Tam są dwie dziewczynki, zobaczcie. O, dwie kochane dziewczynki. Cześć, muszę się nauczyć, jak się nazywacie, ale nazywacie się przepięknie. Obie. Mhm. Chodźcie, ptaszki. Zobacz, kogo ja ci tu przywiozłam? <laughs> Kogo ja ci tu przywiozłam? No kogo? Czekaj, kochanie, bo muszę wejść po prostu. Przepraszam ciebie, że tak widzisz, no ale muszę wejść, gdyż cały świat czeka na wasze przywitanie. No tak, kto to przyjechał? Poczekaj. Kto to do ciebie przyjechał? Kto to jest, koteczku? Kto to do ciebie tu przyjechał? Zobacz. I tyle po powitaniu. <laughs> Tyle po powitaniu. Rufus. Ja miałam pieska, który się nazywał Rufi, może pamiętacie. To teraz będzie mi się myliło, będę mówiła tak samo. Rufiś. <laughs> Marcelek wlazł i wącha, wącha. Rufuś, hej. No chodź. To jest, słuchajcie, wiecie, to nie jest tak jak ludzie, że się dawno nie widzieli, rzucają się sobie w ramiona. Oni się już tu obwąchali. No przywitaj swojego przyjaciela. Przywitaj, kochany. Tak. O, widzisz, przyjaciel łazi. No zobacz, kto to? Kto to jest, kochanie? Kto to? Cześć. Czekaj, zobaczymy, wiesz, jaka tu jest sytuacja. Ja zabiorę po prostu to. Cześć, kochanie. On się pewnie schowa. No i taka to będzie robota, nie? <laughs> A my tu liczymy nie wiadomo na co, nie? To się dopiero wszystko będzie działo. To się dopiero będzie wszystko działo. Gdzie dziewczyny? Dziewczyny? O, żuczka siedzi tutaj. Miałyście odwiedziny cioci? Tak? A gdzie jest nasz Rufuś? Poczekaj, pójdziemy zobaczyć pod łóżko, czy go tam nie ma. Pewnie jest. No widzisz, zaszyłeś się tu, kochanie. O, poznałeś się z Sarą. Super.
<laughs> No jest powitanie, słuchajcie, wita go. Marcelek go wita. Tak. Kotki się nie widziały. Przecież ile? Nie widziały się ponad tydzień, tak? No tak, przyjechał twój przyjaciel. Wszystko jest w porządku. A ty, bidulku, teraz musisz się tu zaaklimatyzować. Musisz wszystko poznać. I tak lepiej, bo od razu wyszedłeś. Tak, ty jesteś mądry. Mądry, śliczny kotek. Taki mądry koteczek jesteś, tak? Gdzie ty przyjechałeś? Rufusiu, gdzie ty przyjechałeś? Poznałeś się już z Sarą? A ty, Sarunia, czemu ty siedzisz pod łóżkiem? Chodź tutaj, Sara, no co ty? Chodź. No nic, teraz ciotki będą obserwować. O, ciotki będą obserwować, co się tutaj wyprawia. A ja idę do tamtych kotków zobaczyć. <laughs> No dobra. To zaniosę stąd. No i tak, chłopaki się chyba przywitali w szafie, bo, bo było, długo ich nie było razem tam, jakieś gruchania odchodziły stamtąd. Cześć, słoneczko. No cześć, słoneczko. Zobacz, jak ci tu będzie. Jak ci tu będzie, co? Dobrze ci tu będzie? Twój przyjaciel jest Marcelek, którego szukałeś po kątach. Zobaczcie, on jest też niezwykłym kotem, bo przy, dopiero co przyjechał, już się do mnie mizia. Niesłychany kotek też. Popatrz, jak on kocha ludzi. Jaki on jest niesamowity. Tak, przyjechał twój przyjaciel, przyjechał twój przyjaciel. Tak, przyjechał. No widzisz, jaka akcja była. Nie ma, nie było go, a już jest. Co wy tam robicie? Akurat tutaj, tak? Akurat tu musicie być. No idźcie mi stąd tam gdzieś na, na ten, no nie przy tej kamerze. Nie przy tej kamerze. Hmm?
Nie przy kamerze. Chodźcie tutaj, chodźcie do mnie, bo to jest naprawdę. Wszystkie kotki tutaj, chodź. Chodź, Rufusiu, chodź. Rufu, <laughs> ty już pędzisz. No, Rufuś też już będzie zaraz pędził, tak. On widać, zobaczcie, no to są pierwsze jego minuty. Nawet nie pięć minut w kocim pokoju. Nawet nie pięć minut. No cóż, będziemy teraz obserwować, jak się kotki zachowują. Emocje sięgają zenitu. Tak? Wszystko dobrze? Jeszcze jedna jest tutaj twoja koleżanka. Także co mogę powiedzieć? Grzeczne były kotki. Coś tam pomiałkiwały, tak. Jakaś tam chyba kupa jest w którejś z tamtych kuwet, ale poza tym wszystko w porządku. Grzeczne były kotki. No widzisz, zmiana planszy znowu, tak? W twoim życiu. Ty pożegnałeś się z panią Wandą i zmiana planszy, kochanie. <laughs> O, Sarunia nas zaszczyciła. Cześć. Cześć, dupko. Cześć, dupeczko. <laughs> Zobacz, przyjechał twój przyjaciel. Twój kolega przyjechał. O, jaki kotek fajny. Też sobie poje troszkę. Jeden poje i drugi poje, tak? No fajnie. <laughs> No super. No to cóż, radźcie sobie, ja idę do drugich kotków teraz. Będziemy patrzeć, co wy tam kombinujecie.